Szymon, Andrzej, Jakub i Jan nawet nie wydają się zbyt zaskoczeni, tak jak gdyby ten dzień był przez nich oczekiwany całe życie. Żadna wątpliwość, żadnej kalkulacji. Zostawiają swoje sieci, zostawiają swoją łódź, zostawiają swojego Ojca i idą za Nim. Ich życie nie będzie już więcej łowieniem ryb. Nie będzie już więcej tą samą pracą, wstawaniem o poranku. Rozpoczyna się nowa jakość. Wszystko się zmienia. Rozpoczyna się nowe łowienie, nowy połów. Połów ludzi. Jezus przyszedł i stanął przy nich i przyniósł im najpiękniejszą dobrą nowinę. Powiedział im, że Królestwo Boże jest blisko, że Bóg jest bliski. Z tą samą dobrą nowiną, bracia i siostry, dzisiaj, 24 stycznia, Pan Jezus staje przy każdym i każdej z nas. Z tym samym wielkim pragnieniem w sercu Boga. I to samo wielkie pragnienie w sercu Boga każe także i dzisiaj Bogu wybierać, posyłać apostołów, którzy tę dobrą nowinę, że Królestwo Boga jest blisko nas, zaniosą do bardzo potrzebujących. Że Bóg jest bliski w swoim słowie, Że Bóg swoim słowem pragnie opatrywać nasze rany, że pragnie nas stwarzać na nowo, że pragnie nas ożywiać, że pragnie tak zmieniać nasze życie, że będziemy w stanie, tak jak apostołowie, natychmiast zostawiać nasze dotychczasowe życie, to co może nieraz niewygodne, to co boli. I nie mówię tylko o powołaniu do życia w kapłaństwie, nie mówię o siostrach zakonnych, mówię o każdym, kto czuje się dzisiaj przez Jezusa wezwanym do niesienia dobrej nowiny. Jezus potrzebuje naszego spojrzenia. Jezus potrzebuje Twoich dłoni. Jezus potrzebuje Twojego ciepła, by przybliżyć innym Boga. Kogo więc wybiera Jezus? Nie byli to uczeni. Nie byli to wielcy tego świata, ale byli to ci, którzy mieli entuzjazm. Byli to także ci, którzy przeżywali pewien swój kryzys. Ewangelia rozpoczyna się od tej informacji, że Jan został uwięziony. Zapewne o tym wiedzieli. Przeżywali może z tego powodu jakąś ciemność w sercu. Część z nich, jak usłyszeliśmy w tej Ewangelii, naprawiało swoje sieci. Te sieci to obraz ich życia, bo nieraz nasze życie jest takie na kawałki, rozłożone, podarte, poszarpane. I Bóg nie czeka, aż posklejasz swoje życie. Bóg nie czeka do tego, aż staniesz się dobrym ewangelizatorem. Bóg przychodzi. Bóg ryzykuje. I Bóg mówi, będziesz niósł dobrą nowinę w takiej, a nie innej historii. Jesteś w stanie dzisiaj opatrywać rany swoich braci i sióstr, dlatego że ja jestem z Tobą. Bóg przychodzi do mojego i Twojego życia. A wiesz, dlaczego przychodzi do naszego życia? Bo to jest moje życie.
To jest życie, które dobrze znasz, bo to jest twoja barka. To jest to jezioro dobrze ci znane. To są te piękne panoramy, które codziennie rozpościerają się przed tobą. Czasami są one bardzo niebezpieczne, zwłaszcza kiedy nadchodzą chmury i burze. Obraz naszego życia. I właśnie tutaj przychodzi Jezus. Tam, gdzie jesteśmy autentyczni. Tam, gdzie nie musimy zakładać maski, niczego udawać. Tam, gdzie jesteśmy pełni nadziei, pełni radości, ale też tam, gdzie płaczemy. Tam, gdzie mamy nadzieję, ale też tam, gdzie mamy smutek. Po to, żeby Cię odnaleźć i żeby Ci zwiastować, że właśnie tutaj, gdzie jesteś, przybliżyło się do Ciebie Królestwo Boga. Bóg przyszedł, aby nadać temu wszystkiemu sens, znaczenie. Przychodzi do nich Pan Jezus i mówi, że Bóg jest bliski w tych wszystkich okolicznościach, które przeżywają. W tych, kiedy wracają z połowu i mają sieci pełne ryb i są zmęczeni od tego połowu, ale także wtedy, kiedy wracają zmęczeni, bo mają sieci puste. I kiedy wracają smutni, także wtedy Królestwo Boże jest blisko nich, ponieważ jest to rzeczywistość, która nie zależy od nas, ani od naszego wysiłku, ani od naszej urody, ani od naszego grzechu, ani od okoliczności. Zależy od Jego obecności. To On wnosi Królestwo Boga w nasze życie. Jezus. Oto w ten sposób, bracia i siostry, Jezus zapala ich serce. Także już nie chcą więcej żyć przeciętnie. Nie chcą po swojemu naprawiać już więcej swoich sieci. Mają pragnienie czegokolwiek więcej. Chcą pozwolić się kochać. Chcą uwierzyć Jego Słowu, że Jego Królestwo nadchodzi. Dla nich pójść za Jezusem oczywiście oznaczało wielką zmianę, może nieraz ogromne ryzyko, ale zaproszenie Jezusa musiało być tak bardzo mocne, tak bardzo potężne, że odpowiedzieli natychmiast.
O czym do nich mówi Jezus? Jezus do nich mówi z miłością. Język Jezusa to jest język miłości, to jest zawsze język zrozumiały. Jezus, kiedy przychodzi, żeby z nami rozmawiać, nie rozmawia jako nauczyciel, ale jako ten, który kocha. Rozmawia z nimi o połowie. Posługuje się językiem rybaków. Mówi do nich o sieciach. Tylko że od tego momentu będą łowić osoby. Bóg nie usuwa z ich życia tego, co dla nich jest ważne. Nie neguje ich historii, nie neguje ich talentów, ale używa, podkreśla. Bóg nie jest złodziejem. Bóg nie okrada cię z niczego, kiedy cię powołuje, ale pozwala ci odkryć głęboki sens tego, co otrzymałeś. Bóg wzywa ich do łowienia, do tego, na czym się znali świetnie. Jest naprawdę ważne widzieć, że Bóg, kiedy nas powołuje, pozwala, aby nasze życie było rozumiane jeszcze bardziej głębiej. Jeszcze głębiej. Powołanie w tej perspektywie jest lekturą naszych pragnień. Najpierw pragnienia Pana Boga, a potem pragnień naszych, które leżą na dnie naszego serca. Jeśli je dobrze odczytamy, to zorientujemy się, że tylko wejście na drogę tych pragnień jest w stanie uczynić nas szczęśliwymi. Oczywiście to nie jest łatwe. Czasami trzeba zaryzykować. Czasami trzeba wziąć decyzje niełatwe. To widzimy na przykład w Jonaszu, człowieku próby, którego Pan Bóg wezwał, aby zaniósł orędzie miłosierdzia do Niniwitów, aby wezwał ich do nawrócenia. W tym czasie Jonasz nie był z Panem Bogiem zgodny. Traktował Niniwitów jako swoich nieprzyjaciół. I kiedy wiemy dobrze o tym, kiedy szedł tam do Niniwitów, to kiedy mówił o miłosierdziu, to mówił językiem jeszcze 40 dni i Niniwa będzie zniszczona. Tutaj widać całą bitwę, całą walkę wewnętrzną Jonasza. Uciekał przed Bogiem. Powołanie dla niego to była rzeczywistość bardzo trudna.
Chciał się ochronić przed Bogiem. Tak bardzo, że ostatecznie został pożarty przez jedną z ryb i przez 3 dni pozostawał w jej wnętrzu. Ciemność, brak mocy, więzienie, można powiedzieć, walka z samym sobą i z Bogiem. Ale po tej walce wewnętrznej on był w stanie pójść do nich i ogłosić im nowinę o miłosierdziu Boga i uczynić się szczęśliwym. Czasami nasze życie duchowe tego wymaga, puryfikacji. Nie jest łatwo wejść na drogę naszego powołania. Czasami musimy być także wejść na drogę próby. Czasami, żeby być naprawdę szczęśliwymi, musimy wejść także na drogę oczyszczenia. Tak jak uczynił to Jonasz, czy tak jak uczynił to Paweł, a właśnie apostoł narodów, autor listu do Koryntian. Zanim stał się Pawłem od Chrystusa, musiał utracić wzrok, żeby na nowo widzieć. A dzisiaj nam przypomina, że przemija postać tego świata. A więc przypomina nam, że nie warto odkładać powołania Boga na jutro, ponieważ Jezus mówi, że czas się wypełnił. Dzisiaj czas się wypełnił. Czas jest pełny. Co to znaczy, że czas jest pełny? Antonio z Padwy mówi, że jest pełny Boga, ponieważ bez Boga czas jest pusty. Jeśli nie odkryjemy w sobie powołania, jeśli nie wejdziemy na drogę powołania, to będziemy cierpieć. To przeżywamy smutek. To stajemy się puści wewnątrz. Nie mamy w nas radości. A Jezus mówi, czas się wypełnił. I ten moment jest bardzo, bardzo i ważny. Apostołowie, kiedy przyszedł Jezus, usłyszeli Jego słowa, zrozumieli ten moment teraz. Dlatego się podnoszą, zostawiają swojego Ojca, łodzie, jezioro, idą za Nim. Biorą decyzję niełatwą, ale wiedzą, że nie istnieje dla nich jutro, bo może jutro już nie przyjdzie. Ewangelia jest pełna takich momentów, w których Jezus podkreśla dzisiaj. Kto z nas wie, czy jutro będzie jutro? Dla nas jutro. Tak jak już nie mamy władzy nad tym, co było wczoraj, ale mamy władzę nad tym, co jest dzisiaj.
Ta Eucharystia, kiedy teraz słuchamy Słowa Bożego, mamy możliwość poddaniu się władzy Jezusowi. Teraz możemy pójść Jego drogą. Ale nie odkładajmy tego na jutro, bo to jest moment łaski, to jest moment pełen Boga. Czas jest krótki. Módlmy się dzisiaj, bracia i siostry, o taką wrażliwość naszych serc, aby Słowo Boga, które wychodzi z Jego ust dzisiaj w tej naszej wspólnocie, nie zgubiło się, ale żeby dotknęło naszego życia i zmieniało je bardzo głęboko, tak abyśmy także i my mogli doświadczyć, że królowanie Boga jest blisko nas, że On jest pośród nas i że to Słowo wypełnia się bez względu na okoliczności naszego życia, czego sobie życzę i Wam z całego serca. Amen.